Dzień dobry, moi drodzy, czas na ogłoszenie wyników giveawaya, ale zanim to chciałem wam bardzo serdecznie podziękować za ogrom komentarzy, za ciepłe słowa i za wszystko inne. Matę do gry wygrywa Adam Gucki za ten komentarz, który widzicie właśnie na ekranie. Pamiętam, to prawie było mega fajnie. Szarusia wygrywa Theme Deck. Pokemony powinny łączyć ludzi i tutaj ten komentarz zdecydowanie do mnie przemawia. A główną wygraną Booster Evolution wygrywa Erdil za ten komentarz, który widzicie właśnie na ekranie. Dziękuję wszystkim za udział. To na pewno nie jest ostatni giveaway, jaki jest na tym kanale. Wygranych proszę o skontaktowanie się ze mną na Facebooku albo Discordzie. Linki znajdziecie na pewno w opisie. I tam już wam powiem, co dalej, żebyście mogli dostać te nagrody. Dzięki wam bardzo jeszcze raz wielkie, serdecznie dziękuję. Trzymajcie się, do następnego. Bye.